Architektura średniowiecza. Od XI do XIII wieku Europejczycy budowali kościoły według podobnego wzoru. Nazwano go stylem romańskim. Z zewnątrz romańska świątynia przypominała prostopadłościan, walec i inne bryły geometryczne. Widziana z góry miała kształt krzyża, jej grube mury z kamienia dźwigały ciężkie kamienne sklepienie. Okna były małe, więc wewnątrz panował mrok. Nie mogły być większe, gdyż kościół zawaliłby się pod ciężarem sklepienia. Styl gotycki. W XII wieku we Francji architekci zaczęli budować kościoły w stylu gotyckim. Zastosowali w nich ostrołuki, dzięki którym ciężar sklepienia spoczywał nie tylko na murach, lecz także na przyporach wzmacniających mury. Odtąd można było wznosić strzeliste katedry z wielkimi oknami i wieżami sięgającymi nieba, bez obawy, że się zawalą. Styl gotycki przeważał w Europie od XIII do XV wieku. Według jego zasad budowano oprócz kościołów także zamki, ratusze oraz inne budowle. Wznoszono je z kamienia, a tam, gdzie było go mało, z cegły. Gotyk przyjął się też w malarstwie i rzeźbie. Artyści najczęściej tworzyli dzieła o tematyce religijnej, takie jak ołtarz Wita Stwosza w kościele Mariackim w Krakowie.